W samym sercu Trójmiasta, na granicy Gdańska i Sopotu. Tylko sto metrów od piaszczystej plaży. Znaleźliśmy niezwykłe miejsce dla niezwykłych ludzi. Neptun Park. Osiedle dla wybranych. W otulinie lasu, z dala od zgiełku, a jednocześnie w centrum metropolii powstaje ekskluzywne osiedle. Jedyne tego typu w Polsce. Zabudowa nawiązuje do przedwojennej architektury Sopotu, Oliwy i Jelitkowa. Na terenie osiedla dominuje zieleń i spokój. Nietypowa lokalizacja osiedla pomiędzy najsłynniejszym polskim kurortem a dynamiczną metropolią daje nieograniczone możliwości dla przebojowych i odważnych ludzi sukcesu. Neptun Park jest znakomicie skomunikowany. Można do niego dotrzeć lądem, wodą, a gdy trzeba, nawet z powietrza. Neptun Park to prywatność i bezpieczeństwo. Osiedle wyposażone w najnowocześniejszą elektronikę zapewnia najwyższe standardy bezpieczeństwa. O mieszkańców przez całą dobę dbają wyselekcjonowani profesjonaliści. Budynki posiadają specjalne systemy wentylacyjne. Wyposażone są w czujniki dymu, ognia i spalin.
Wnętrza wykonane są z materiałów najwyższej jakości. Zadbaliśmy o najdrobniejsze detale, abyś mógł poczuć się dobrze w drodze do swego mieszkania. Neptun Park to oaza bezpieczeństwa, ciszy i spokoju. Odpoczynek, komfort i satysfakcja gwarantowane. Wybrani lubią Neptun Park. Nowoczesna konstrukcja budynku umożliwia dowolne kształtowanie Twojej przestrzeni. Apartamenty można wyposażyć w szereg rozwiązań technicznych, które stworzą inteligentną przestrzeń. Wybrani lubią Neptun Park. Neptun Park lubi wybranych.